Wczoraj na bulwarze odbył się przełożony z soboty festyn zapowiadający półfinał drużynowego Pucharu Świata. Głównym punktem festynu było gotowanie zupy pucharowej Stali Gorzów. Przygotowaniem gulaszowej zajął się Łukasz Konik.
1500 litrów, 6000 porcji, dwa główne składniki, czyli 200 kg mięsa wieprzowo-wołowego i 300 kg świeżych pomidorów, czyli tradycyjna polska nasza gulaszowa.
W doprawieniu i rozlewaniu zupy dla gorzowian pomogli prezydent miasta i prezes Stali Gorzów. Jak stwierdził Łukasz Konik, spisali się na szóstkę. Prezydentowi naszego miasta tak zasmakowała gulaszowa, że polecał ją każdemu.
Szanowni Państwo, dobrze, dużo dobrego humoru, dobrego uśmiechu, dużo mięsa, warzyw i będzie smaczna zupa gorzowska gulaszowa.
Z kolei Władysław Komarnicki postanowił, że być może od chwili spróbowania gulaszowej zacznie przyrządzać ją sam w domu.
Muszę powiedzieć, bardzo dobrze zrobili gorzowianie, że przyszli na tą zupę. Zupa jest rewelacyjna, po pierwsze, po drugie jest dobrze doprawiona przeze mnie i przez prezydenta. Po trzecie, znakomite są smaki, a po czwarte muszę powiedzieć, że będę namawiał żonę, żebyśmy taką zupę robili w domu.
Zdanie prezesa Komarnickiego podzielili mieszkańcy Gorzowa.
Bardzo dobra.
Godna polecenia, żeby ugotować w domu?
Tak.
Trzeba przepis znać. <laughs> Przepis trzeba znać. Ale smaczna, pożywna. Tak. Gęsta, wszystko w niej, <laughs> mięsa dużo. <laughs> Dobra.
Dobry kucharz może się żenić, nie wychodzić za mąż, tylko się żenić. Będzie dobrym, no jak gdyby tym patronem <laughs> domu. No, zachodzę w głowę, bo też lubię kucharzyć, jak on zrobił tą zupę w takiej ilości, że jest taka pyszna. Jest zawsze bardzo trudno doprawić zupę, a ta jest doprawiona idealnie. Podejrzewam, że tu prezydent z prezesem coś tam tajemniczego wsypali, ale liczę na to, że to jednak była robota bardziej kucharza.
Bardzo dobra zupa. Gdyby przepis można było zdobyć, to byłoby świetnie.
Organizatorem festynu był Gorzowski Ośrodek Sportu i Rekreacji.